Uważam, że nie padło to pytanie, ale gdybym miał powiedzieć, kto jest największą przeszkodą w rozwoju technologii, to ja mówię ten wielka finansjera. Kiedyś nie mówiłem nawet tak, mówiłem oni, żeby, żeby, nie było, żeby ktoś mnie nie posądził o jakieś tam spiskowe teorie, ale wielka finansjera. Dlaczego? Dlatego, że każdy ze mną się zgodził z prezesów, banków nawet, że monopol Mastercarda, Visy jest wszechobecny. I on i banki, duże banki utrudniają rozwój fintechów, bo banki są krwiobiegiem gospodarki. Jeżeli ja prowadzę działalność, która jest przeciwko, tak jak może powiedzieć, pograniczu może być krypto, czy konkurencyjna, to nie otworzą mi rachunku bankowego i koniec. Lub otworzą i obarczą go dużymi opłatami i też koniec. Jeżeli ja będę chciał mieć, wejść w, w, właśnie w schematy płatnościowe zarezerwowane dla tych monopolistów, to też mogą mnie wykluczyć z tego rynku lub narzucić mi opłaty, lub nie dopuścić mnie do danego rynku.
Lub wykupić nawet.
Oczywiście, to są to wykupić, to jeszcze dobrze, to zarobię fajnie i będę szczęśliwy, ale oni będą, nie dopuszczą tego, żebym ja się rozwinął. I to uważam jest podstawą.